O, coś w opadzie uderzyło na Westinka. Mam nadzieję, że sandacz. Ale chyba zębaty. Nieduży. Co to jest? No niestety szczupak. Niestety to tylko szczupak. Taki wymiarowy. Nie lubię szczupaków łapać. Już nadzieja była na sandacza. O, o taki pod sześćdziesiąt centymetrów. I poszedł do siebie, popłynął. Druga ryba. Wszedł. O, jest sandaczyk jednak. Jest sandaczyk. Kurde, nie chcę tu schodzić na płosze, chodź tam. No taki no, też wymiarowy. Ale zagryzł całą gumę, pazerny. Pyk i do wody. Albo szybkie zdjęcie zrobię. Chyba sandacz, wiecie? Czyli będę mógł do domu wracać, jednak są tutaj. Nowa miejscówka. Jest sandacz, jest sandacz. Taki fajny nawet. Czułem, że są tutaj, chodź tu. Pewnie słabo będzie widać na nagraniu. Tylko żeby nie spadł, bo lekko cmok-, cmoknął woblerka. Chodź tu, chodź tu. Taki fajny nawet. Chodź tu. Mam cię.
Kawał ryby. Czyli mogę wracać do domu. Patrzcie, jaki zander. Już go wyczepiam. Na gloganikę. Chodź tu. Naprawdę już ładny zanderek. Zdjęcie zastryknę. Go wypuszczę. Nie chcę mu się skrobać, dlatego go wypuszczam. Oj! Kurde, ciężko się chodzi po kamulcach, no co? No płyń, płyń. Jakieś dwa kilo na pewno, dwa i pół, coś koło tego. Płyń. No i mogę wracać do domu. Kurde, pewnie na nagraniu nic nie będzie widać prawie. Szkoda, że muszę jutro sklep otworzyć o ósmej i jednak popracować sobie trochę. Gdybym dłużej posiedział, czuję, żebym złowił coś jeszcze.